Jeszcze jeden, bo dobrze idzie. To może sprawdzimy, co tutaj przyjdzie nam powiedzieć i usłyszeć, czy będziemy pukali do bram, czy może jednak przyszedł gość i będzie ładować kościami w blat tych drzwi, które są pomiędzy nami, które stoją między mną a nim. Dobra, pukaj, może ci otworzę, może będziesz tylko tym, co będzie w moim potworze w brzuchu. Zaraz, o parę ruchów naraz wyprzedzisz swoje marzenia i skończysz tam, gdzie ziemia zapala się od gorąca swojego wnętrza. Mimo że jest daleko od słońca, to i tak pierwsza ze wszystkich planet wyhodowała tutaj faunę. Florę i faunę to jest coś, co jest naprawdę niezłe i te trapowe cykacze to jest coś, co nie ciemierzy mnie w ogóle, wolę właśnie takie bity. Czujesz? New school, lecimy tam, gdzie jest pełen wazon tej cieczy, która może być obrazą, treścią obrazów, bo to jest farba, wymieszane kolory. Mimo że gardło zdarte, to i tak piękny koloryt można nadać temu, co przychodzi do nas teraz. To dopiero suknię rozpościera piękną, kolorową w kwiaty, falbaniastą. Zapytaj tego, co nad kraty wzniasi, wznosi ciasto upieczone. Tamtym może wypiekiem poczęstować się każdy głodny ziomek, który odwiedzi karczmę tą, gdzie bury jakiś karczmarz robi wielkie ją na scenie, a po koncercie tam jest marzenie, jedzenie dla każdego podniebienie świruje z tego, co tam czuje. To jest coś, czego sam nie wyprodukujesz, musisz zajść tam i spróbować tego. To jest to, co przeniesie cię do krainy prawie jak z klocków duplo, ale musisz zobaczyć, że jutro będzie tam cała sala jedzenia, wszyscy gotowi na podniebienia testy. Powtarzamy się, ale to nie są protesty, teraz będziemy się scalali w jedną całość. Piękny wynik tego, co podstawą jest wszystkich zadań matematycznych. Wspólny mianownik daje nam parę przyczyn dobrych i zdrowych, dlaczego możemy odkryć te świeżo wykopane rowy przy drodze. Warto zajrzeć tam, czy tam nie ma jakiejś prozy napisanej, kurde, treścią życia, na przykład, nie wiem, spod wielkiego liścia do odkrycia.
Małe ślimaki, które zwijają się w wzór taki, że nie potrafią tego nawet wieloraki ogarnąć. Ten zwierzyniec próbuje je tutaj przygarnąć, ale dobrze im tam, gdzie są, ją niech będą, w tym właśnie robię. Niech tam sobie przegrzebią mrowie igieł, które skrywa dla nich pożywienie i żaden szczygieł nie złapie ich, bo zatrzęsienie jest ich takie, że nawet jeśli któryś zostanie w dziobie, to i tak nie przeskrobie sobie tym cały gatunek. W oku natury to będzie wielki ratunek. Na głupie ludzkie bzdury zawsze można spojrzeć przychylnym okiem, jeśli są <clears throat> prawdą wysokiem w zamku, a nie tylko na poboczu gdzieś tam, gdzie można w parę kroków zajść bez problemu większego. Tak to robią właśnie ci, co nazywają się kolegą i koleżanką. Wychodzą tam, gdzie przed firanką można postawić na parapecie dzbanek z tym, co będzie do szklanek rozlane za parę chwil. To nie jest grzane wino, chill, to jest tylko kompot ze świeżych jagód zebranych tutaj parę minut temu. Parę śladów zostawiliśmy po sobie w lesie. Ej, niech ktoś przyniesie nam tu nożyk, to niech się ten nożyk otworzy też na grzyby. To są jeszcze takie sprawy nie do końca na niby, trochę całkiem naprawdę. Dlatego przybył tutaj żołnierz, który może przeskoczyć te omszałe mury.